17. bodajże odcinek magazynu ligowego i dziś podsumowanie sezonu zimowego. Razem ze mną standardowo nie jest Tomasz Pondel, nie jest też Michał Pondel, jest dziś Jakub, też Pondel.
Kilogramy się zgadzają.
Z Michałem.
Nie, z Tomkiem. Chociaż ostatnio on bardziej w stronę Michała chyba poszedł.
Zima się skończyła, więc wiosna idzie. Idzie wiosna, ale jak na razie idzie o tydzień później niż planowana, a znając życie pewnie będzie jeszcze później, wiosna przejdzie trochę w lato. Mamy nadzieję, że nie całkowite lato, jak było w tym turnieju letnim, gdyż komary dały się we znaki wtedy. No najpóźniej po długim weekendzie.
No mam nadzieję, że też wystartujemy.
To jest taka czarny scenariusz moim zdaniem, bo ja zakładam, że 12 lecimy, bo
Mnie się wydaje, że jednak będziemy musieli chwilę poczekać, ale mam nadzieję, że się mylę.
mam nadzieję, że się myli. 3 ligi tylko na Skwierzyńskiej, tak, ale ostatnia będzie mecz i rewanż. To fajnie. Ciekawa sytuacja będzie dla Empty Dumpers, bo będą mieli wszystkie nowe drużyny, z żadną jeszcze nie grali. Formuła mecz i rewanż jest fajną formułą, bo pamiętasz, w pierwszym sezonie Ja cierpię dole w 2016 roku mieliśmy w trzeciej lidze mecz i rewanż.
Powiem ci, zagrałem tam bodajże 4 mecze, więc zagrałem tylko z jedną drużyną.
Bo naszym pierwszym bramkarzem był bramkarz aktualny napromieniowanych. Tak.
Może się spotkamy w przyszłym roku. O ile będziemy chcieli awansować. Może się zdegradujemy do Ligi Trzeciej i zrobimy z Michała króla strzelców.
Tak. Naciągana to teoria.
No, ostatnio asystował.
No bo on ma ten ekstra pas. On ma ten ekstra pas, żeby się owinąć. Jak zwykle zima na przezimowanie. Duet Rejmer i Galuś zdobył 69% goli drużyny. Z drugiej strony tylko dwóch zawodników poza bramkarzem, którzy zagrali, nie strzelili gola.
Najlepsza ofensywa, najskuteczniejsza defensywa i król strzelców w ich szeregach, jednak miejsce tylko drugie. To ciekawe, tylko w 4 spotkaniach ekipa ta nie przekroczyła bariery 10 bramek strzelonych.
Trzecie miejsce jako Beniaminek to dobry wynik. Mimo to jest niedosyt, bo przecież jako jedyni pokonali Baumit. Zgranie i kolektyw to główne atuty pomarańczowych.
Wicemistrz poprzedniej edycji. W tym sezonie przegrał on z czołówką ligi, ale także wpadka z Folanito, co pozbawiło ich medali na koniec zmagań.
Kolejny już solidny sezon biało-zielonych we Wrocławiu. 6 goli na plusie, co świadczy o wyważonej ekipie. Bezkompromisowa. 0 remisów w sezonie, a zabrakło 2 punktów do medalu.
Solidny ligowy byt. Większość sezonu grali bez Pawła Gniewka, ale potrafili postawić się faworytom, na przykład ograli Kerver Coaching Doll.
Wystarczyło, że w poprzednim odcinku magazynu nazwaliśmy ich jednym z rozczarowań i od tamtej pory 4 wygrane mecze I jedna porażka. Żeby ułatwić im start na wiosnę w lidze na Kuźnikach, już teraz mówię, jak dla mnie są największym rozczarowaniem wiosny.
W porównaniu z zeszłą kampanią ligową zapewnili sobie spokojne utrzymanie na kilka kolejek wcześniej. Przez pewną część sezonu nawet zasiadali na pozycji lidera, jednak końcówka zweryfikowała ich poczynania. Nie przeszkodziło to w utrzymaniu się w lidze.
Sytuacja odwrotna niż w wypadku Fulanito. Po dobrym początku 5 ostatnich meczów bez punktu, bo mają najwięcej straconych bramek z drużyn znajdujących się nad kreską.
Czwarta siła zeszłej edycji Ligi OFC w tym sezonie zdobyła zaledwie 9 punktów, a ich forma przełożyła się na rychły spadek z Ligi pierwszej.
Robert, why? Chociaż w ostatnim meczu sezonu przez chwilę prowadzili z Baumitem.
Drużyna bez żadnego zwycięstwa na koniec zmagań, ale co warte odnotowania, dwa razy urwała punkty faworytom. Zremisowała zarówno z Baumitem, jak i z Kerwer Coaching Dolny Śląsk, ale do utrzymania potrzeba nieco więcej niż 2 punkty.
To już tradycja, że Busk, gdy tylko nie gra w najwyższej klasie rozgrywkowej, dominuje. Najskuteczniejsza ekipa tej zimy, 140 goli, 3 graczy w top 5 strzelców i 3 w top 5 asystentów. Garyga na ostatniej prostej wyprzedził Miklasa.
Do Ligi drugiej dostali się z czwartego miejsca. Ich forma mogła stać pod znakiem zapytania, jednak dobrze wywiązali się ze swojej roli i zakończyli sezon na wysokim drugim miejscu.
Czwarta najszczelniejsza obrona w całych rozgrywkach, a najlepsza w drugiej lidze. To nie jest zaskoczenie, chociaż bramkarza mają w miarę przyzwoitego. O plusach później.
Drużyna Grzegorza Andysza w swoim debiucie zagrała bardzo dobrze. Niestety nie udało się wywalczyć krążku na koniec zmagań, ale dobrze przepracowana zima może pomóc w ich zmaganiach na wiosnę.
Dwie porażki, 3 zwycięstwa, porażka, zwycięstwo, porażka, zwycięstwo, porażka, 2 zwycięstwa. Tak jak mówiłem w połowie sezonu, sezon w kratkę. Ciężko ich uszeregować, bo nie zabierali bogatym i nie dawali biednym. 14 zawodników trafiało, a aż 6 zdobyło ponad 8 bramek.
Dobry początek sezonu, co warto wspomnieć, ograli 2 z 3 medalistów. Jednakże w połowie sezonu złapali kryzys, na szczęście w porę z niego wyszli i utrzymali się spokojnie w lidze.
To już tradycja, że słodziaki mają dobry początek, liderują, a potem oglądają plecy rywali. Co ciekawe, wygrali tylko 3 z 7 meczów, w których grał ich lider Adam Widera.
To wcale nie tak, że zapomnieliśmy powiedzieć o Astechu. Po niezadowalającej pierwszej części sezonu wydawał się murowanym kandydatem do spadku. Kluczowa jednak okazała się być wygrana z L'Equipe. Od tego meczu Aztech zaliczył serię 4 zwycięstw z rzędu. Fakt faktem przegrał 2 ostatnie mecze, ale nie przeszkodziło im to w pozostaniu w lidze.
Debiutant, który, tak jak mówiłem w podsumowaniu 9 tygodnia, po udanym starcie i nadziejach na medal skończył tuż za strefą spadkową. W dwóch ostatnich meczach przegrał z bezpośrednimi rywalami, a mieli szansę nawet na czwarte miejsce.
Do końca walczyli o pozostanie w stawce, jednakże Przez porażki z drużynami niżej notowanymi musieli pożegnać się z Ligą Drugą.
To był dla nich debiut pod balonem, a zawsze ciężko się przestawić. Może to jednak zaowocować dobrą grą wiosną, a tam zagrają z kompletem nieznanych sobie drużyn.
Słabszy początek w ich wykonaniu. Dopiero w połowie sezonu zanotowali serię 4 meczów, w których zdobyli 10 punktów, jednakże był ich to finalny dorobek, co zaowocowało degradacją.
Stracili 125 bramek, czyli drugie miejsce od końca w tej klasyfikacji, ale za to pierwsze w rankingu najmniej skutecznych. Ale i tak zakończyli sezon wygraną honorową. Teraz czas na kontynuowanie passy na wiosnę.
Było się bez wielkich niespodzianek.
Drużynowo okazało się, że balon jest pod nich skrojony, gdyż radzą sobie zdecydowanie lepiej niż radzili sobie w hali. O indywidualnych rozczarowaniach później.
Miłe zaskoczenie Ligi Trzeciej, ich liderem był Adam Tołoczko. Na finiszu ligi wywalczyli brązowe medale.
Panie kochany,
Nie masz drużyn trzeciej ligi?
mam tylko BSH. Punkt straty do podium, nie licząc wielkiej niespodzianki, najskuteczniejsza defensywa. Najbardziej stracili na tym, że do sezonu dołączyły drużyny z hali.
Ekipa z potencjałem kadrowym, który powinien spokojnie zapewnić awans, jednakże oddali 2 walkowery, które też wpływają na ich ocenę sezonową i tylko na piąte miejsce.
Bardzo wyrównana drużyna. 20 punktów, 6 wygranych, 2 remisy, 4 porażki, 76 goli zdobytych, 78 straconych. Niewiele brakło do idealnego bilansu.
Początkowo wydawało się, że ekipa ta będzie dostarczycielem punktów, jednakże w połowie sezonu złapała formę, co zaowocowało wysokim 7. miejscem.
Drużyna, która ma już doświadczenie w grze pod balonem, jednak zrezygnowała z niego na rzecz hali, co potwierdziło się w tym sezonie, że była to słuszna zmiana, tylko 4 wygrane i 1 remis. Reszta to porażki.
Drużyna o wielkim potencjale przegrała jednak z problemami kadrowymi, a ich miejsce jest niemałą niespodzianką.
Kolejna drużyna, która przeniosła się z planowanej wcześniej ligi halowej. Radosny ofensywny football, radosny defensywny football. Słowem, na ich meczach działo się wiele. 12-12, 11-10 to wyniki, które osiągała ekipa Feniksa.
Debiutant w naszych rozgrywkach zapłacił frycowe, wygrał tylko raz na boisku, ale jak to mówią, pierwsze koty za płoty.
Mohi to komplet porażek. Jednak walczyli do końca, nie oddali m.in. walkowera z drużyną Wielkiej Niespodzianki, za co im chwała. 3 plusy drużyn. To ja ci powiem, żeby unaocznić to nieco. Plusy BSH Wrocław, które okazało się drużyną skrojoną pod balon. W hali raczej No, szykowali się na medale, ale nie graliby chyba tak dobrze, jak grali pod balonem. Drugi plus to Fulanito, które gdy tylko skrytykowaliśmy w magazynie, zaczęli grać, przegrali ostatni mecz, ale z medalistą, a tak to mieli serię 4 wygranych, tak? No i na plus Baumit, bo trochę emocji dał do końca. No trochę ostatni grali z Ogrodomanią mecz, co prawda, ale nie mieli aż tak wielkiej przewagi jak zawsze. No i przegrali po 4 latach mecz, więc to już dodało trochę kolorytu.
To jest chyba bardziej na minus.
To na plus.
Ja będę na minus.
Nie no, to było plusem dla ligi, że...
Tak, to było plusem dla ligi, ale nikt przy takich oczekiwaniach.
No, a ja oceniam plusy.
Jak można to wygrać?
Dobra, to ty mów swoje 3 plusy. Znalazłeś już?
Tak, to jeśli chodzi o moje trzy wybory plusów tego sezonu, to jest to niewątpliwie Planeta Mebla PL2, dwójka tylko z nazwy, gdyż bez kompleksów żadnych weszła do ligi i z miejsca została najlepszą ofensywą, najlepszą defensywą i praktycznie mistrzostwo przegrała w starciu z Nokią. Z Baumitem przegrali minimalnie.
No, bezpośrednio z Małbinem, ale mistrzostwa, tak jak wczoraj rozmawialiśmy,
No tak, bezpośrednio, ale tam mistrzostwo wygrywa się z drużynami, tak, zwłaszcza, że Nokia.
przegrywa się. Mistrzostwa przegrywa się z wpadkami ze słabszymi.
Drugi plus to jest dla mnie drużyna bliska memu sercu. Nie powiem po skrócie, lecz jest to KS Wita Wrocław, która po dwóch sezonach takiego, że tak powiem, marazmu w końcu można powiedzieć, że wykorzystała swój potencjał i zajęła trzecie miejsce.
Wykorzystała twój potencjał, chciałeś powiedzieć.
Nie mój.
Najlepsza defensywa w drugiej lidze, tak?
Nie, o tym dokładnie właśnie.
O to chodzi. Dobrze, skromny chłopak, no nie to co jego bracia.
Ale też jeszcze dałbym do plusów Fulanito, dokładnie tak samo jak Łukasz. Taka ciekawostka, że po pierwszych 6 spotkaniach, czyli praktycznie w połowie sezonu, Fulanito miało 3 punkty. W ostatnich 5 zdobyło ich aż 12, w tym meczach naprawdę, w których nie dawałbym im roli faworyta, na przykład w starciu z Napromieniowymi.
Moje 3 minusy to Old Blue Angels, bo przecież mają bardzo dobrego bramkarza, który nie zagrał we wszystkich meczach, ale jednak mają. No i grał z nimi, w odróżnieniu od meczów na trawie, grał z nimi na otwartym boisku, grał Majak. Majak swoje strzelał, ale brakło wsparcia. Szymon Kopeć 2 mecze zagrał, tam widziałem Trojan nie strzelał, no praktycznie Golonescu tylko jeden mecz zagrał, to dla mnie wielkie rozczarowanie, niewykorzystany. Brak sponsora, zwłaszcza po tym, co, no jak kadrowo to wiem, ale zwłaszcza po tym, jak zagrał z Busem Marco Polo, gdzie Bus sam był zdziwiony, że tak dobrze grająca drużyna spada z drugiej ligi. No i Goja Wrocław, bo moim zdaniem powinni walczyć o medale, a ich zdaniem w ogóle nie walczyli z głównymi rywalami.
No tak, ale przynajmniej solidarnie walkower oddali i BSH, i Wielkie Niespodziance. A co do moich minusów, to tutaj też znowu Powtórzę się z Łukaszem, jest to All Blue Angels, które w zeszłym sezonie zajęło czwarte miejsce i oczekiwania były większe. Fakt faktem poziom ligi dla mnie wzrósł. Dalej dam NG Engineering. W zeszłym sezonie w trzeciej lidze zdobyli oni drugie miejsce, wyprzedził ich tylko Bus Marco Polo. I w tym sezonie bardziej bym się spodziewał takiej decyzji, dyspozycji Popadro. Na pozycję NG wpłynęło to, że miała wpadki z outsiderami. I trzecia drużyna to jest Real Compensation.
Mhm. Tempo, tempo.
Dlatego, że mają potencjał na o wiele wyższe miejsce.
Ale oni chcieli grać na hali.
Chcieli grać na hali, ale w zeszłym sezonie zajęli przecież czwarte miejsce w drugiej lidze, a teraz grają w trzeciej i zajęli w niej no, na pewno nie miejsce czwarte.
Ale trzecia liga była mocno wyrównana.
Trzecia liga była mocna, ale myślę, że i tak skład się ich wiele nie zmienił.
Poza tym ustawili się do gry na halę, ćwiczyli. Janek Van już zastawki na parkiecie, a tu trawa, jak tutaj.
BSH też się nastawiło na grę na halę, a jednak
No ale BSH, wiesz,
zrobiło transfer bramkarza.
standandardowo na koniec o fantasy w Wrocbal League. Po raz pierwszy, drugi raz z rzędu wygrał ten sam menadżer, Dawid Ginola. Ja wiem, kim on jest i teraz się zastanawiam, jakby go tu zdyskwalifikować, gdyż drugie miejsce w marcu zająłem ja ze stratą 12 punktów.
Nieważne kto gra, ważne kto liczy punkt.
No dokładnie tak. Także Dawidzie Ginolo jeszcze nie gratuluję. Dawid Ginola dostał drugi już voucher na 50 zł, czyli już razem na 100 zł na zakupy w RS Sport.
Tak, też się muszę, że tak powiem, obeznać w ofercie Rosportu.
Masz, ja mam Blackburn Rovers na rower.
Podejrzewam, że pewnego klubu z czerwonej części Merseyside już mogą, że tak powiem, nie mieć.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek z trzecim już pondlem. Może Tomek wróci, co?
Nie.
Co, dobrze ci tu?
Nie, wolałbym, żeby Michała.
No ale za to z Michałem ciasno w kadrze, no. Trzeba by większe pomieszczenie zbudować.
Jak był Michał, to <laughs> odsuwałeś kamerę?
Jak był Michał, to odsuwałem kamerę, tak, ale on to usłyszał. Mimo że cicho mówiłeś. Dobrze, w takim razie dziękujemy za uwagę. Mam nadzieję, że jak najszybciej spotkamy się na boiskach otwartych i unikniemy plagi komarów.
Dokładnie.